Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Kolejny, kolejny czas świąt dla mnie, kolejne paczki. E, to kiedy ja się do zaległych dokopię, to nie wiem, na razie jedziemy bieżące, bo tu są fajne rzeczy, nie wiem do końca co i to jest chyba najlepsze w tym wszystkim. Lecimy, moi drodzy, lecimy nie przedłużając, bo, bo strasznie, strasznie ostatnio, nie wiem, no cieszy mnie to. Cieszy mnie to retro strasznie. Także mam takiego powera, chyba to jest jesień. Co to jest? Ha. A, tak, moi drodzy, już wiem. Czy tu nic nie ma już? Nie ma. Moi drodzy, kupiłem sobie jeszcze gripka na Switcha. Grip Nexigo. Pewnie coś Wam powiem w bliżej określonym czasie, jak już go potestuję. Kupiłem sobie go, bo wkurzają mnie Joy-Cony, wkurza mnie sztywność przede wszystkim Switcha. A tu jest zintegrowane rozwiązanie, prawie nowe, części zastępcze. Kupiłem to za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na O L X-ie, wyhaczyłem chyba za, czy za osiemdziesiąt. Więc mamy gotowy, kompletny grip na Nintendo Switch z Joy-Conami, z wszystkim. Tak jak, tak jak to powinno być zrobione. Małe bumperki. Więc, więc będę się bawił na pewno, na pewno tym, tym rozwiązaniem. Jeszcze tu mam przyciski. Na pewno się będę bawił tym rozwiązaniem. Bardzo, bardzo fajna rzecz, pożyteczna. Ja tutaj planuję jeszcze troszkę w, spędzić yy, chyba w delegacji, więc, więc Switch jak najbardziej w wersji, w wersji mobilnej. Dobra, mm, zobaczmy tutaj. Bardzo solidnie zapakowana paczka. Złożona z dwóch części. Tak, dobra. Teraz tutaj. Powinna być tutaj fajna rzecz, o ile to ta paczka. Bo czekam na, na fajne rzeczy. Ojejku. Czekam na fajne rzeczy. Dobra. Bezpieczeństwo, zwijamy nożyk. Co tu jest? O tak. Uff, czekajcie, muszę odetchnąć, bo to jest coś... E... Dobra. E, to jest droga rzecz. To jest coś, czego szukałem bardzo długo do swojej kolekcji. E, moi drodzy, jak sobie zobaczycie ceny na eBayu, to ceny powalają.
Mi się to udało kupić od kolekcjonera, który... Znalazłem to na O L X-ie, od kolekcjonera, który jak napisał, likwiduje swoją kolekcję. Kurczę, sorry, ale wzdycham, bo normalnie aż mi się ręce trzęsą. To jest, moi drodzy, <clears throat> Nintendo trzy D S X L, edycja limitowana. Jest bardzo drogie w wersji Pokémon, ale zaraz Wam powiem, co tu jest najlepszego w tym. Oczywiście mamy komplet dokumentacji, ale najlepsze jest to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Trzeba podczyścić delikatnie. Patrzcie na to. Patrzcie, jaki śliczny. Zero rysek. To jest jakieś palcowanie. Pff, jakiś kurz. Sekundeczkę, użyjemy troszkę koszulki. Sobie to wyczyszczę. Ale... No ale jest piękny. Ale jest piękny, można się przejrzeć w nim. Więc y, limitowana edycja. Piękny, prawie nieużywany. Cena na eBayu kosmiczna. Nie chcę nawet patrzeć teraz, jaka jest aktualnie, ale jest kosmiczna. Ja, moi drodzy, spróbuję doczyścić ten ekranik i zaraz do Was wracam, bo muszę ochłonąć odrobinkę. Dajcie mi chwileczkę. Zaraz wracam. Dobrze jestem, moi drodzy. No, piękna rzecz. Kurde, ten grip, ale to, to zapiera mi normalnie, że to się udało zdobyć. To zapiera dech w piersiach, więc świetna, no, świetna, świetna konsola, świetne, świetne wydanie. Patrzcie jeszcze raz, jak jest piękne. Można się przejrzeć. Śliczna jest. Oczywiście nie ma stylusa, one nigdy nie mają. Zajrzyjmy tutaj. Karta zapewne cztery giga Lexara, niech zgadnę, bo to one są... Tak jest, cztery giga. O tak, cztery giga Lexara, czyli standard, który dokładają do tych konsol, który Nintendo dokłada. Chyba ma bardzo dobry układ z firmą Lexar Nintendo. Ale no wygląda to... Oj, wygląda to mega, moi drodzy. Wygląda to mega, ta konsola. Więc trafia do kolekcji takie Nintendo. Dzięki serdeczne za oglądanie, za przeżywanie tego ze mną, bo to jest mega miłe. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa, pa, cześć.